Mój awatar pękał, ale nigdy nie zgasł. Każda rana mówi mi, że przeszedłem ten szlak. Nie ma resetu, więc gram do końca gry. Wszystko albo nic, to zasady, które znamy my. To mój awatar, moja forma, mój styl. Ciało może upaść, ale duch wciąż żywy w nim. Walczę sercem, nie poddam się nigdy. Jestem swoją wersją lepszą, niezależnie od krzywdy. Pękło, poczułem moc w środku. Światło zaczęło krwawić, zgasło. W sekundę ktoś. Siemanko, każdy z nas w ciele to tylko awatar. To, co masz wewnątrz, to twoja prawdziwa twarz. Brat, świat to gra, gdzie zasady piszesz sam.
Bestii moja!
Niektórzy dbają o siebie, inni lecą gdzieś tam. Patrzę w lustro, widzę uszkodzone szkło, ale
Tak, dobrze, no.
Udało mi się już przejść przez bramki. Przejście przez bramki było straszne po prostu. Dobra, startuję z dwójki.
forma, mój styl. Ciało może upaść, ale duch wciąż żywy w nim. Walczę sercem, nie poddam się nigdy. Jestem swoją wersją lepszą, niezależnie od krzywdy. To mój awatar, moja forma, mój styl. Ciało może upaść, ale duch wciąż żywy w nim.
Żegnaj, Polsko!
Walczę sercem, nie poddam się nigdy.
Widzimy się za miesiąc.
Jestem swoją wersją lepszą, niezależnie od krzywdy. Nie każdy musi być perfekcyjny jak ideał. Chodzi o to, byś sobą w środku nigdy nie przegrywał.
No i dolecieliśmy.
Czasem ciało boli, czasem krzyczy z wysiłku, ale to, co wewnątrz, to jest źródło wyniku.
Ale jest ładnie, górsko. Ale będzie ciężko.
Mój awatar pękał, ale nigdy nie zgasł.
Przynajmniej mi zimno nie będzie, bo jak z Polski wyjeżdżałem, to tak trochę pizgało.
Każda rana mówi mi, że przeszedłem ten szlak. Nie ma resetu, więc gram do końca gry. Wszystko albo nic, to zasady, które znamy my.
Dobra, torbę mam.
To mój awatar, moja forma, mój styl. Ciało może upaść, ale duch wciąż żywy w nim. Walczę sercem, nie poddam się nigdy. Jestem swoją wersją lepszą, niezależnie od krzywdy. Ciało to tylko skafander, a tu w środku jak
Ciekawe co z rowerem. Pani mi kazała poczekać, ale jest szansa, że się znajdzie rower.
sterujesz tym statkiem, by osiągnąć swój szczyt.
Bardzo miła obsługa tak naprawdę, we wszystkim pomaga. Mam nadzieję, że będzie.
Możesz upaść, możesz wstać, decyzję w dłoni masz.
O,
Czy będziesz kimś więcej, czy zostaniesz w cieniu historii?
a już się bałem. Jest spoko.
Ciało awatar, moja forma, mój styl.
Pierwsza misja zrobiona.
Ciało może upaść, ale duch wciąż żywy w nim.
Zbigniew tak go profesjonalnie spakowałeś, że ja go nie rozkręcę.
Walczę sercem, nie poddam się nigdy. Jestem swoją wersją lepszą, niezależnie od krzywdy. To mój awatar, moja forma, mój styl. Ciało może upaść, ale duch wciąż żywy w nim.
W mordę jeża.
Walczę sercem, nie poddam Nigdy jestem swoją wersją lepszą, niezależnie od krzywdy.
Nożyk, dajcie mi nóż. Powiem, że jakbym prezent otwierał na komunię jakąś.
Upaść, ale duch wciąż żywy w nim.
Ach.
Sercem nie poddam się nigdy.
Ale fajnie, ludzie się pytają, czy mi pomóc. Nie ma jakichś problemów. Tak naprawdę od samego początku. <laughs> Ale weź im wytłumacz, że chcesz sam, nie? Nie, ja chcę sam. Dajcie mi. Ja to zrobię. Ciekawe, czy można z nożem po lotnisku latać. Ale nikt mnie nie goni. Kręcić kierownicę. <laughs> Żebym ją prosto skręcił, żeby lipy nie było. No dobra, popompowane to mogę teraz ładować. Zobaczymy, Mateusz, czy się zmieszczę. Ale jeżeli chodzi o szczegóły, to trochę jestem wystraszony tą oponą. Myślałem, że jest w lepszym stanie. Dobra, jeździć, obserwować. Bo nie ma innego wyjścia, trzeba jeździć i obserwować. I już nie pompować. Kuźwa, nie jest dobrze. Nie jest dobrze, teraz będę się martwił tym. Może ktoś się zna i się wypowie. Co zrobić i czy trzeba coś robić. Rozłożyłem się na tym lotnisku jak Rosja na mapie. Szczerze, że mocno zrąbałem z pakowaniem, bo tyle mi zostało. A ja tutaj naprawdę mam już pusto, znaczy pusto. No nie mam jak pakować, będę musiał chyba zaraz wyrzucić połowę rzeczy. Ale buchło ciepłem. Masakra po prostu. Przede mną 40 km i miejmy nadzieję, że jeszcze coś zobaczymy po drodze, bo chciałbym tu spać.
Chyba sobie pozrywam. <laughs> Ciekawe, ile jest.
Ale udało mi się wjechać w Ateny i telefon całkowicie nie daje rady. Jak chcę coś nagrać, to muszę się chować w cień, bo jest za gorąco. Także no masakra jest z telefonem. To jest ciekawe, jakie to są temperatury w tym momencie, skoro telefon nie daje rady i mi nie odpowiada. Spróbujemy sobie pojechać, kawałek po Atenach pojeździć. Może uda mi się gdzieś zostawić rower, ale szczerze powiedziawszy, za bardzo się cykam. No bo jednak mam tutaj z 4000 zł. To może być łatwy łup i nie chciałbym ryzykować. Nie wezmę wszystkiego ze sobą przecież, żeby zwiedzać miasto. To też nie jest za ciekawa opcja.
Przyznam szczerze, że zrobiłem 35 km w upale i wydawało mi się, że to wszystko będzie o wiele prostsze, a okazuje się, że wcale takie proste nie jest. Wiadomo, spodziewałem się, że będzie gorąco, przygotowywałem się na różnych saunach i tak dalej, ale no na to chyba nie byłem gotowy. A i przy okazji takie przemyślenie mnie, no przemyślenie byłoby całkowicie trafne odnośnie tego, co robię, no bo w zasadzie to jadę z Aten na Hel. Przez piekło. No właśnie, przez piekło. To będzie mój tak zwany Hel. Ach, i tak tutaj jest. Tak tutaj jest. Wszystkie sprzęty szwankują. Masakra. Ach. Dobra, trochę posiedzę w cieniu i jadę dalej. Rower to mam tak obciążony, że normalnie przewraca mnie na lewo i na prawo. Jest masakra, muszę tam zmienić jakoś ustawienia, może będzie lepiej. No. Mnie to tam interesuje. Wiadomo. Czekamy. Wychodzimy. <laughs> No i co? Spróbujemy tam się dostać. Chyba musiałbym zostawić rower. A trochę właśnie tak jak mówiłem się cykam. W sumie to nie jest wycieczka krajoznawcza. Jak będę chciał tu przyjechać, to sobie jeszcze przylecę. A w tym momencie to głównie chyba zajawkę mam największą na to, żeby wykonać zadanie i zmieścić się w tym czasie, jaki sobie ustaliłem. Chociaż raczej będzie to niemożliwe. Zobaczymy, czy się uda. Piękne uliczki. Ale faktycznie jadę dalej, bo jak sobie teraz pomyślę, to jeszcze mam bardzo dużo rzeczy dzisiaj do zrobienia. A już jest godzina prawie 16. Tak więc, no nie, nie ma szans.
W Łodzi mamy ładniejsze gołębie. Tam coś jest. Ale mi się ten rower podoba. Dobra, dojechałem. Jest moja skarpetka. Wpadam na ryj i stwierdzam, że nie ma szans, żebym poszedł dzisiaj jeszcze na plażę. Nie, no po prostu mam nieprzespaną noc całkowicie. Przecież jest która? 17. No to 32 godziny? Nie, 36 godzin na nogach. 36 godzin bez snu, no to ja wolę iść. Po prostu nie miałem siły, bo byłem zmęczony, wyeksploatowany. W sumie zegarek Garmin mi podpowiadał, że mam 5% baterii swojego ciała o północy, czy tam o pierwszej w nocy dzisiaj, więc samo się pisze. Siema. Dzięki za uwagę. Swoją drogą to się dopiero nazywa patodeweloperka. Przecież ten brodzik ma z 60 na 60 centymetrów. To jest masakra. <laughs>